Dzień dobry, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, to jest Roblox, kolejny odcinek i wielki powrót do Loomian Legacy. Słuchajcie, prosiliście, e, błagaliście przez pół roku, mnie męczyliście, kiedy kolejny odcinek z Loomian Legacy, więc postanowiłem, że będziemy kontynuować tę serię. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, na jakim momencie skończyłem, więc to będzie dość ciekawe. E, dodatkowo jestem ciekawy również, jak daleko zajdziemy w tej grze, w sensie jak długo możemy jeszcze grać. E, nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, a my lecimy z tematem. Mam nadzieję, że e, tutaj, mm, że, no, że dużo osób czekało mimo wszystko właśnie. Musimy spotkać Naję w rucie trzecim. Dobra, spoko, moje lumiansy. Mamy Felwera, mamy Twitla, Pidera i mamy Babora. Mamy tutaj, to był dzik chyba taki, z tego co pamiętam, zgadza się. Lumipedia. Tutaj tak to wygląda póki co, w sumie nic ciekawego. Itemki, co mamy za itemki? Kabunga Coffee. Ok, to regeneruje nam um, energię. Mamy jeden Capture Disc, to jest nasze I D piękne, proszę bardzo. Mamy jakiś medal nawet, no nieźle. Lumi Boosty. Hmm, tutaj póki co nie robimy tego, dobra. Więc musimy ją spotkać w kopalni. Czy to nie jest ta kopalnia? Meet Naya in Cave on Route trzeci. To jest ta kopalnia chyba. Halo, ziomeczku. Wow. Dobra, cicho bądź, cichaj gościu. Proszę mnie wpuścić do środka. Dobra, idziemy do środka. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Galvanit Cave, Cave, jejku, chciałem powiedzieć kafe. <laughs> To niezłe kafe. Co to jest za typiarz w ogóle? O nie. Wyczuwam, że za chwilę się coś wydarzy z tym kryształem, coś dziwnego. O nie. Moc, potrzebuję jej. Kim ty jesteś? Moje imię nie jest ważne. Próbuję znaleźć drogę do domu. Dobra, gościu, skończ, skończ biadolić i potrzebuję energii, to nieźle. Właśnie, wynocha stąd. Dobrze gościu mówi. Czyżby tu miała się odbyć jakaś bitka? <laughs> Nie chcę, nie chcę uszkodzić tego dzieciaka. To nieźle. Dobra, będzie bitka. Zaczynamy bitkę po długiej przerwie. Jejku, ja nie pamiętam, jak się w to gra. Dobra, Mbit.
Dość przyjemny królik. <coughs> Dobra, mamy Felwera. Przy okazji właśnie, ktoś mi mówił, że jeżeli mamy Loomiany na ławce, tak jak mamy tego Babora, to one też expa dostają, więc nie wiem, czy w sumie lepszym rozwiązaniem nie byłoby e, tutaj Pidera oraz Tweedla również umieścić na ławce, na nic. O, z tego co widzę, te ataki są też e, dość skuteczne, więc lecimy. Nature's Rage Yellow. Może go zone-hitujemy, zone-shotujemy. Ma czternasty level. W ogóle tej listy graczy nie mogę wyłączyć. Uwaga, uwaga. Co? Okej, defensywę sobie wzmocnił. No okej. Dobra, jak my go tutaj załatwiamy za chwilę? O kurde. It's super effective, dobrze wiedzieć. Dobra, no i, a to ja dopiero teraz zaatakowałem? Nie wiem, nie rozumiem. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że chłop padł. Ja myślałem, że będzie miał jakieś lepszą Loomianę. Tutaj jakiś syf ma póki co. Geklow. Ojejku, Geklow to był mega irytujący z tego co pamiętam. Dobra, cały czas na tym Fiwinie będziemy tutaj operować. Zgadza, ten Geklow był mega irytujący. Dobra, może teraz Petal Pummel, nie, tak to się chyba powinno wymawiać. It hurts, no właśnie. Dobra, fight. I jeszcze raz Nature's Rage, yellow. Ej, on mnie zaraz tutaj poskłada. Ten Geklow. Jezu, wiedziałem, że to była irytująca postać, pamiętałem to. Dobra, zmieńmy go na Tweedla. Ja z tego co pamiętam, ten Tweedle tam praktycznie był beznadziejny. Shine, o kurcze. Dobra, o, w sumie z tego co widzę, to mamy, jesteśmy dość mocni na niego, dobra. Gust. Czy my mu jakkolwiek damage zadam? O Jezus Maria. Praktycznie w ogóle mu damage'u nie zadaliśmy. Malutki paseczek mu spadł. I nam przy okazji obrona zmalała. Aha, dobra, bo to jest strzałka w dół. Też jestem dosłownie bystry. Dobra, to Pider może. Ej, czy, ja, ja wyczułam, że on mnie poskłada tutaj bez kapy. Dobra, lecimy Spiderem. Przy okazji energia tego Geklowa się pomału kończy, więc liczę na to, że on się tutaj wypompuje prędzej czy później. O właśnie, Dodge'a użył, już tutaj praktycznie nie ma... O, nie ma energii. Dobra, weźmy sobie Sting, zatrójmy go w ogóle. Myślę, że to jest też spoko opcja. Uda się nam? Tak, udało się nam, dobra, nice. No i teraz będziemy musieli troszeczkę mimowolnie o H P. Yy, będzie mu spadało mimo, mimo wszystko. Dobra, teraz kolejny atak, chociaż w sumie powinienem cały czas go tutaj podtruwać. I paradoksalnie ten Spider tutaj największą robotę robi.
Jakaś defensywa tutaj urosła, znaczy spadła chyba. Nie zauważyłem nawet. W sumie spoko, że go potruliśmy. Jak widzicie, cały czas mu te H P schodzi tej co turę. Tylko ja właśnie pamiętam, że ten Geklow był tak irytującą postacią. Tak, i, tak irytującym Loomianem. Ale że aż tak tego się nie spodziewałem. No i nam znowu defensywy tutaj zmiótł. Dobra, wyczuwam, że będziemy musieli za chwilkę um, zmienić tego Loomiana, bo <laughs> jak widzę na nasze H P, to jestem lekko przerażony, szczerze mówiąc. Dobra. Jeszcze jedna tura i przetrwamy. Chociaż z tego co widzę, to on nas praktycznie nie atakuje, więc już zostaniemy do końca naszym pająkiem. No i padł ziomuś. <laughs> Trochę się z nim pomęczyliśmy, ale udało się. sto pięćdziesiąt dziewięć expa, przy okazji Pider level dwunasty. Ja myślę, że tego Pidera fajnie by było uh, podekspić trochę mimo wszystko. Amazing, no ja wiem, że amazing. czterysta osiemdziesiąt tutaj waluty tibijskiej wpadło. Dobra, gościu. Wynocha stąd. O, widzicie, jak się słucha. <laughs> Pięknie. Mm. Co to, co? O, wróciła tutaj Ziomsa, nasza oponentka. Właśnie, czy tutaj dałeś kompletnemu obcemu wejść, ziomuś? No, on mnie pomylił z nim najpewniej. To niezły gałgan. Dobra, wynocha stąd. Yy, teraz pytanie za sto punktów. Czy ja będę miał moje Loomiany zhealowane, czy nie? Eee, co my tutaj mamy? Eee, jaskinia jest sercem eee, tutaj energii, właściwie źródła energii. Tutaj zasilającego całe miasto. Piękna historia, naprawdę. <laughs> Szkoda, że mnie nie interesuje. Dobra, dawać tę bitkę, ja chcę się bić. Właśnie, jeżeli ktoś chce konkretnie te jakby dialogi przeczytać, oczywiście może sobie zatrzymywać lub ustawić yy, na pół prędkości. Ja się staram was nie zanudzać. Dodatkowo tym bardziej, że niektórych dialogów nie rozumiem w stu procentach. U, nasz LumiWatch został zupgrade'owany. Stunning Flash został zainstalowany. Co to daje? Yy, będziemy mogli, o ile dobrze rozumiem, będziemy mieli dostęp do ukrytych, um, mrocznych miejsc i obiektów. Yy, z tego co pamiętam, wcześniej było, było chyba jakiś portal czy coś, do którego próbowaliśmy przejść, albo może mi się coś pokićkało, więc pewnie teraz będziemy mogli tam wejść.
To już? To już po naszym spotkaniu. Tutaj coś ciekawego jest. Właśnie, sprawdźmy nasze lumiansy. Pelwer. Kurczę, trochę lipa. Czy ja mam cokolwiek, żeby Kabunga Coffee tę energię dawało? Kurczę, a ja potrzebuję... A nie, mamy coś. Small Mat. Dobra, use. Pelwer. Spoko, zawsze przetrwamy dłużej. Szkoda, że nie mam mapki w tej gierce, by się przydała taka mini mapka. Znaczy mapa jest, o, jako taka. <laughs> Szkoda, że się nie chce wczytać, ale <clears throat> pomijmy temat. Dobra, Lumipedia. Tutaj nic ciekawego nie ma. Dobra, wychodzimy stąd. Ej, to ona mi kazała pójść do jaskini tylko, żeby się z nią zobaczyć? What the hell? Nie rozumiem. Siema, ziomki. Dobra, idziemy stąd. O, teraz może mapa będzie działała. Też nie działa ta mapa. Co jest? Dziwna sprawa. No nic, moi mili, myślę, że sobie w tym miejscu... Ej, ojejku, ktoś do nas dzwoni na LumiWatchu. A ja chciałem tutaj kończyć. O, ojciec. <laughs> O, widzieli tutaj nasze zwycięstwo w teatrze. I byłem świetny, dzięki. Ale nie zapomnij o twojej głównej misji. Musimy tutaj znaleźć inną silną energię na, do naszej maszyny. I musimy... Okej, musimy teraz pójść do ruty czwartej. Good luck, champ. Dzięki. Dobra, słuchajcie. Myślę, że droga do ruty czwartej już w kolejnym odcinku loomian Legacy. Za ten odcinek wam bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę oraz o, w górę? W górze. Nieważne, o łapce <laughs> oraz o jakimś komentarzu. E, bardzo fajnie, jeżeli byście mi sprzedali też jakieś tipy, ponieważ troszeczkę zapomniałem tej gierki. Ja tymczasem z wami się żegnam. E, dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeżeli wytrwaliście do końca, również napiszcie o tym koniecznie w komentarzu. Trzymajcie się. Cześć.